W tym filmie na historycznych celach postaram się jako Francja obronić przed Niemcami oraz być takim bardziej niezbyt miłym dla Niemców. Będzie to trudna kampania, ale myślę, że mi się uda. Są też włączone cele historyczne i musiałbym na pewno też tutaj rozbudować sobie taką linię Maginota tutaj, bo na pewno i będą się chcieli tutaj przebić przez Belgię. Dosyć szybko mi się to będzie robiło, więc fajnie. No i można puścić czas. A, jeszcze agencja wywiadowcza. Czy ja mam tutaj też jakieś dywizje w ogóle? No w Wietnamie coś mam. Te dywizje mi się przydadzą do obrony Afryki. Remilitaryzacja na, na Nadrenii i to oznacza wojnę tutaj wybiorę. Raczej od razu wojny nie będzie tutaj, ale trzeba ich przestraszyć. Brytyjczycy nas, nas wspierają. Jeszcze wojny nie ma, po prostu na, Nadrenia nie została... Nadrenia jest taka, jaka była po prostu, tam nie może wejść wojsko. No i świetnie. No i znowu bunkry trzeba robić. Okej, już sobie tutaj to wojsko w taki sposób ustawię, tak na ten moment, w razie czego, żeby mieć i być przygotowanym. Pora sobie ogarnąć pierwszego szpiega, którego wyślemy do, nie wiem, Stuttgartu, albo... No niech będzie Stuttgart, albo Frankfurt. Frankfurt będzie lepszą opcją. No tutaj zrobię ochronę praw ludzi, bo tu jest dużo bardzo celi pod te, pod manpower, ja to wszystko zrobię. Wybory komuniści w rządzie? Nie. A i tutaj jest jeszcze cel zdelegalizowano komunizm, ja bym to jeszcze zrobił. No tutaj komuchy będą mi się chciały do rządu przebić i to będzie słabe. W sensie komuchy też mają fajne drzewko na Francję, ale wolę nie iść w komuchów. Aresztować oskarżonych. O, no i jeszcze więcej bunkrów niech mi się tu zrobi. Jak to mi się skończą, to będę robił na Włochy. Ale nie wiem, czy na Włochy będę robił tutaj na granicy, czy tutaj na górach bardziej, bo tutaj też są problemy z zaopatrzeniem, jak widać. Taki teren nieprzyjemny. A ja mam straty w broniach potężne. Kurde, to słaba jest ta Francja trochę, ale zdążymy coś ogarnąć. Wojna domowa w Hiszpanii. Ja tutaj będę miał chyba... Mam też jakiś cel, żeby tutaj interweniować gdzieś, co nie? Coś tu kiedyś było, pamiętam. Interwencja w Hiszpanii, ale to chyba na drzewko komunistyczne tylko było. Poparcie dla imigracji? Nie, no co ty, niepodzielna Francja to będzie o wiele lepsze dla mnie. A po drugie, ja imigracji nie popieram. Indochiny go głosują przeciwko Unii. Kurde, czemu ja ten cel zrobiłem, Unia Francuska? Przecież tam teraz się mi tu zaraz wyzwolą wszyscy. Nie no, każda moja kolonia jeszcze dalej istnieje. No to git. Ja tu sobie zrobię tajną policję i tu niech będzie ta brygada kolonialna cała. Później, o, jest interwencja w Hiszpanii. I będę miał tutaj jakieś decyzje, ale czy ja chcę to zrobić? Mogę zrobić rozpoczęcie przezbrajania. A tu mi, tu będą jeszcze jakieś boosty, dobra. Obrona armii, tu wybiorę od ziutka. I niech to będzie na ten moment wszystko. Nie no, tu coś jeszcze jest. A takiego nic ciekawego tutaj nie ma. No i więcej bunkrów. Jakbym się chciał tutaj na górach bronić. No w sumie tutaj na górach mogę te bunkry budować. Hiszpania prosi o pomoc. Nie. Nie zgadzam się na to, bo to jakbym się na to zgodził, to by mi komunizm rósł, rósł w górę. A ja komunizm i tak już tutaj zdelego, zdelegalizowałem. Więc fajnie, pozbyłem się problemu. Poparcie dla demokratów, to mi się przyda. Demokratyczny reformator. Nie.
Kataj pozostanie częścią Syrii. Nie damy im żadnych terenów. I to też zrobię, bo to mi zwiększy pop ten, popularność demokracji. Ja bym też chciał tutaj do aliantów dołączyć jeszcze w tej rozgrywce, a już jestem. Aha, bo chciałem zrobić tutaj całą współpracę z Brytyjczykami, ale to już nie muszę pod to jakoś lecieć. Nie mamy niczego na zbyciu. Nie damy Jugosławii samolotów, bo to by mi tam jakieś minusy dawało. A ja minusów nie chcę mieć. I też chciałbym w sumie tą wyspę tutaj utrzymać, bo to może być strategiczne miejsce w sumie takie, mi się wydaje. A tu zaopatrzenia nie ma kompletnie. Czemu? Kolei nie ma żadnych. To wypadałoby coś tutaj dorobić. Jakiś punkt zaopatrzenia. Niech to się szybko zrobi. osiemdziesiąt dni aż be-, coś mi się będzie robiło, to nie. To niech mi się coś szybko tylko koleje zrobią, to zawsze trochę polepszy sytuację. Hmm. Czy ja bym to chciał? Nie. Propaganda radiowa. Czy mi się to przyda? Na razie nic nie muszę robić. I ja chcę tutaj nastawić się agresywnie czy defensywnie? Chyba, no nie no, defensywnie. I tutaj pójść w siła ognia zabija. To mi, to, to mi da najwięcej, myślę. Opór przeciwko okupacji? To bardzo źle. Zrobię tutaj gubernatora wojskowego. I to dalej nie leci w dół, to całkiem słabo. A to mógłbym teraz robić sobie tą specjalną dywizję. Chwila. Projektowanie dywizji. Piechota z wielbłądami? Co jest? Nie no, niech będzie zwykła kawaleria i niech ona mi tutaj to ogarnia. To jest moja dywizja, dobra, to trzeba tutaj dodać artylerię, a ja mnie nie stać. Mogę nie coś takiego w sumie zrobić po prostu. Nie no dobra, na razie jeszcze nie będę robił template'u. Niemcy zdobywają Kojpedę, to słabo. Ja sobie tutaj zrobię... O, ten ziuto się przyda. A już nic więcej nie wybiorę, dobra. Jeszcze od samego z własnego jakiegoś samolotu nie mogę składać. To bardzo źle. A jeszcze tutaj badam jakieś rzeczy pod ten samolot. Udzielić azylu niemieckim naukowcom. Stabilizacja mi spadnie, ale szybkość rozwoju się zwiększy. To nie wiem, czy mi się to opłaca. Turcja przedstawia plan inwestycyjny. Nie zgadzamy się na to. Rzesza Niemiecka spiskuje przeciwko nam już. To całkiem szybko. Mi się to jeszcze bunkry robią. Dobra, niech się robią. Ważne, że już trochę je tam mam. Gdzie mi się te... A, bo tutaj infrastruktura jest zniszczona w tamtych koloniach. To jest naprawdę źle. To tutaj, gdzie jest źle, damy prace przymusowe. Czy to zaczyna spadać już? Chyba nie. Konferencja monachijska. Francja nie zapomina o przyjaciołach. Oczywiście. I Rzesza Niemiecka wypowiedziała wojnę im tutaj. I ja jestem w sojuszu z Czechami. A, czy już nie jestem w aliantach, no to nieźle. A oni są w osi? Oni nie są razem w sojuszu, ale wolę to wojsko tutaj trzymać tak w razie czego. Ewentualnie to mogę wycofać. Niemcy znów idą na wojnę. Czy jestem tutaj w stanie wojny z Niemcami? Nie. Jak chciałbym być. Dobra, czy ja chcę brać udział w wojnie tutaj? Chyba lepiej zaatakować szybciej niż później. Okej, i dołączyłem do wojny. Więc ja bym się tutaj od razu zaczął przebijać. Okej, dobra, i pora przestać. Czy ja mam tutaj szansę w ogóle z niemieckim wojskiem? Chwila, niby trochę tutaj szans jest, ale oni też mnie tutaj trochę wypychają. Ale sobie Army Experience już nabiłem, to dobrze. Sobie mogę dodać tutaj artylerię. I tutaj jeszcze przeciwlotnicze i przeciwpancerne.
I usunąć dwie piechoty. Dobra, to będzie mój template. Tylko że ja nie mam dosłownie broni i artylerii już też nie mam. Muszę straty sobie odrabiać. Jak im tutaj idzie, no tutaj po prostu stoją i się bronią. A tutaj Niemcy mnie tutaj chcą przebić. I bardzo mi się to nie podoba. Mogę coś tu mu wybrać? Nie mogę. Nie no, mogę partyzant tylko. Szybkość okopania się to super. A lotnictwo, zapomniałem o czymś takim jak lotnictwo. Ja wszystkie swoje lotnictwo muszę tutaj wybrać, bo ja te wszystkie samoloty mam tak porozwalane wszędzie, po całych kontynentach i też tutaj flotę. Patrol i tutaj patrolować bym chciał. Niech mi tu cała flota przypłynie i powinno być git. Dobra, i tutaj z lotnictwem jestem w stanie się chyba nawet wybronić. Tylko serio, za niedługo trzeba sobie lepsze samoloty zrobić. A teraz w tej wojnie trochę mi się ten experience tego lotnictwa polepszy i będzie super. Nie wiem, czy odpalać tutaj Last Standa, chyba nie ma sensu. Nie będę odpalać Last Stand, tylko tu po prostu się bronić trzeba bardzo. Bo widzę, że to są naprawdę poważne problemy. Oni chcą się tutaj przebić, ale im się nie udaje, więc fajnie. Niech oni się tam wypalają. A jak tam moje czołgi? Ile mam czołgów? Trochę tam mam. Jak wygląda moja dywizja pancerna? Yy, zrobiłbym to coś takiego. Okej. Trochę tam tą dywizję ulepszyłem. A ja ropy nie mam, to ja muszę sobie tutaj od na przykład U S A sprowadzać ją. No dobra. I oni mi się tu jeszcze przebiją za chwilę. To tam dywizję pancerną wyślę. I jeszcze piechotę. I jeszcze mam tutaj aż pięć dywizji pancernych, to też bym wysłał. I może ogólnie więcej dywizji bym tam dał. Okej, przysyłam. czterdzieści pięć dywizji będzie mi się tutaj broniło. Tylko naprawdę chciałbym się tutaj utrzymać. A to proste nie jest. Oho, ty, tu jedna dywizja tylko jest. Oni mi się tu nigdzie nie mogą przebić. Tu co chwilę trzeba gdzieś wsparcie dosyłać. To jest naprawdę trudne. Wykryto okręty wroga na kanale La Manche. No spoko. I bombowiec morski, to też by mi się przydało. Muszę też je robić, żeby móc bombardować sobie morze po prostu. Ale jeden i pół miesięcznie będzie mi się robił, no to mi się z czasem rozkręci chyba. Dobra, widzę, że mnie tutaj z jakiejś kratki przebili, ale może nie na długo. Dobra, jednak... Dobra, oni mnie gdzieś tutaj przebili i już ustali z tymi ofensywami, to fajnie. Tutaj alianci dopiero dołączą do wojny, kiedy oni będą gwarantowali niepodległość Polsce i chyba do... I jak Niemcy zaatakują Polskę, to wtedy alianci tutaj postanowią też coś zrobić. No tutaj widzę, że jest tragedia. To ja bym chciał wszędzie tajną policję dać, ewentualnie wszędzie dać stan wojenny. Tylko nie tam, tylko tutaj, gdzie się nie buntują, to lokalną policję. I w Rzeszy Niemieckiej dać tajną policję. Okej, niech będzie coś takiego. I ciągle manpower też spada, to chyba przez te garnizony, ale z nimi jest potężny problem. Ogólnie Francja jest bardzo ciężkim krajem, widzę. A od Stanów Zjednoczonych mi tutaj nie wszystko przychodzi. To skąd by przychodziło? Od Zjednoczonego Królestwa może. Chociaż też nie. Co oni chcą? O, ja, by, ja tutaj się na to coś zgodzę. Ja tutaj to ja nie mam z kim tutaj handlować zbytnio. Holandia? Od Holandii powinno dobrze iść. Dobra, niech będzie jeszcze z Holandią będę tutaj handlował ropą. Ja też te zbiorniki paliwowe chyba potrzebuję, co nie? Niech mi się też trochę tutaj zrobi. Chociaż widzę, że one się sześćdziesiąt dni będą robiły, to niech mi się najpierw bunkry jeszcze zrobią. A to w sumie teraz to i nawet nie mam co handlować tutaj. Oni mi tutaj coś latają nad południową Francją, to bardzo źle. A to są bombowce morskie tutaj, to niech one mi bombardują morze. Luksemburg przyjmuje dołączenie do mojej frakcji? Oni wypowie...
Czemu? Ja ich nie zapraszałem nawet. Może ich Czechosłowacja zaprosiła czy coś, to chwila, to trzeba szybko obstawić front. Ty puste kratki. Trzeba szybko ze strony Luksemburgu też tutaj przeatakować. Trzeba w ten Luksemburg też bronić. A i zaraz sobie wejdę w pełny pobór. No nie, no oni mi się znowu gdzieś tu przebijają. No im się udało przebić, ale przez linię Maginota się raczej nie przebiją. Tu już wszędzie bunkry są porobione, więc nawet jakby Luksemburg przebili, to będzie git. W sensie nie upadnę. A mi straty w sprzęcie piechoty cały czas rosną. To jest naprawdę tragedia. No tutaj pod przemysł jest rzeczy naprawdę mało. O, tu mam coś, jakieś rzeczy pod kolonię, dobra. Tutaj mi posłuszeństwo będzie rosło w górę trochę. No to muszę to zrobić. I nowa broń. Niech będzie. Niech ona mi się teraz produkuje, pełny pobór jeszcze wejdę. No i świetnie. Oni mi ciągle tutaj atakują i mi straty w broni zamiast spadać, to ciągle rosną. I tu się zaczął moment, w którym po prostu front stanął. Żadne państwo nikogo nie atakowało, później tylko Włochy mnie zaatakowały, ale tam w sumie nic nie zrobiły. Później jeszcze Niemcy zaczęły operację Barbarossa, ale ona stanęła na Uralu i próbowałem jeszcze bombę atomową zrzucić na Berlin, ale to mi się również nie udało. Również wszyscy moi sojusznicy skapitulowali, a ja sam rozwiąza- rozwiązałem frakcję i dołączyłem do aliantów. Również udało mi się ogarnąć wszystkie straty w broni i eksperymentowałem z różnymi template'ami, z różnymi czołgami, super ciężkimi czołgami, modern tankami, ale nic się nie udawało. Również w tym filmie się nauczyłem, jak lepiej składać czołgi, samoloty oraz flotę. Więc koniec końców postanowiłem, że przetrwam w tej wojnie sześć lat, czyli tyle, ile trwała sama druga wojna światowa, i po prostu zakończyć ten film. Ale wam tego nie będę pokazywać, bo to po prostu było bardzo nudne.